Dorota Szelągowska przyzwyczaiła nas, że na jej głowie niezmiennie gości blond. Tym razem jednak zaszalała i postawiła na ciemny kolor. Jak wyglądała? Dorota Szelągowska w showbiznesie zaistniała już pod koniec lat dziewięćdziesiątych. Zaczynała współpracę z T V P jeszcze w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku jako prowadząca program Rower Błażeja, którego później była wydawcą. Od dwa tysiące czternastego roku prowadziła własny program na antenie T V N Style Dorota Was urządzi. Dostała też nowy program w stacji T V N Totalne Remonty Szelągowskiej. Gwiazda udowodniła już wielokrotnie, że jak nikt potrafi odmieniać wnętrza. Nie potrzebuje do tego nawet wielkich nakładów finansowych, ponieważ jest mistrzynią w nadawaniu teoretycznie bezużytecznym przedmiotom drugiego życia. Z jej pomysłów skorzystało już wielu widzów, a bohaterowie jej kolejnych programów są jej wdzięczni za wprowadzone zmiany. O ile Szelągowska spełnia się zawodowo, o tyle w życiu prywatnym ma nieco mniej szczęścia. Ma za sobą trzy rozwody. Z pierwszym mężem, za którego wyszła w wieku dwudziestu lat, ma syna Antoniego. W dwa tysiące trzynastym roku poślubiła Adama Sztabę, z którym oficjalnie zakończyła małżeństwo w dwa tysiące piętnastym roku. Potem jej mężem był Michał Wawro, Z, którym rozwiodła się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Wiadomo, że Dorota Szelągowska jest znów zakochana, o czym dekoratorka wnętrz poinformowała podczas wywiadu u Kuby Wojewódzkiego. Ta relacja jest podobno bardzo poważna. Tak przynajmniej twierdzi magazyn Świat i Ludzie, który przekazał, że gwiazda i jej nowy partner zdecydowali się razem zamieszkać. Znakiem rozpoznawczym Szelągowskiej są także jej blond włosy. Mimo że metamorfozy to jest dla niej chleb powszedni. Z kolorem na głowie raczej nie eksperymentuje.
Aż do teraz. Szelągowska dołączyła do grona gwiazd, które świetnie się bawią w Halloween. Z tej okazji właśnie postanowiła poszaleć z kolorami na głowie. Przygotowując się do celebrowania strasznego dnia, przymierzała peruki. Najpierw nałożyła niebiesko-zieloną, a następnie taką z ciemnymi włosami. W tej drugiej udała się na imprezę. Przyznała jednak w opisie, że niekoniecznie odnajduje się w tym odcieniu. Natura czasami nie wie, co robi. Dzięki Bogu są farby do włosów. Przypomnijmy, że Dorota nie jest naturalną blondynką, a jej włosy pierwotnie miały kolor podobny do tych z peruki. To jednak w jasnym blondzie dziennikarka czuje się i wygląda najlepiej.